Cześć, dzień dobry, nazywam się Monika, witam Cię bardzo serdecznie w dzisiejszym tutorialu, w którym pokażę Wam, w jaki sposób aktywować mięśnie pośladkowe średnie. Jest to bardzo ważna grupa ze względu na to, że jeśli macie tryb siedzący, to niestety, ale nasze pośladki są słabsze. Dlatego dzisiaj skupimy się tylko i wyłącznie na aktywowaniu właśnie mięśni pośladkowych średnich. Pokażę Wam, w jaki sposób technicznie najlepiej wykonywać przeze mnie prezentowane ćwiczenia. Powiem tylko słowo o tym, kim jestem. Jestem medycznym trenerem personalnym i moim priorytetem jest pokazywanie Wam ćwiczeń przede wszystkim poprawnie technicznie i w dobrej ilości. Wolę postawić na lepszą jakość niż na nadmierną ilość, gdzie na drugi dzień budzicie się z ogromnym bólem ciała i myślicie, że w ten sposób jest najlepsze, co możecie swojemu ciału dać. Tak właściwie nie jest, tak jest tylko na samym początku Waszej przygody z ruchem, kiedy całe ciało boli. Następnie, jeśli jesteście systematyczni w swoim treningu, ten ból już nie jest taki mocny, on czasami się pojawia i pewnie dzisiaj, po dzisiejszej pracy aktywującej mięśnie pośladkowe, po której, jeśli chcecie z nią wykonać całą tą serię, poczujecie na pewno mocno jutro zmęczenie pośladków. Ja wykorzystuję dzisiaj łagodną taśmę mini band, dlatego że jest dużo ćwiczeń właśnie na samą tą jedną grupę oraz rolkę. Rolka może być dzisiaj zastosowana, nie musi być. Ja korzystam ze sprzętu marki MOVO. Taśma jest fajna, ponieważ nie jest taśmą gumową, a materiałową, więc dla panów nie wyrywa włosów. Czasami jest to ważny aspekt. Zaczynajmy. Zaczniemy na początku w bardzo prostej pozycji, takiej klasycznej, często ją pewnie widujecie na różnych wideo, w różnych treningach. Położymy się bokiem na macie. Zrobimy pozycję muszli, czyli leżę na jednym boku, pośladki są cofnięte, kolana są z przodu, stopy są cofnięte. Nogi są całkiem mocno zgięte w tył pod wasze pośladki. Ręka leży jedna pod uchem, druga nas stabilizuje z przodu. Zostawiasz stopę na stopie. Otwierasz nogę na zewnątrz, wracasz, nie odkładaj jej na drugą nogę. Wykonamy 8 powtórzeń każdego ćwiczenia. Tutaj jest bardzo istotne, żeby wasz pośladek wykonał samodzielnie tą pracę, nie wasze udo, nie wasze plecy, więc pilnujcie napiętego brzucha, który nam wtedy stabilizuje miednicę, a ruch się odbywa tylko z pośladkowego średniego, nogi górnej. I ostatni raz.
8. Zamieniamy boki, włączamy drugi pośladek i tak samo. Leżysz na boku, żebra, pozwól im trochę się zaktywować, tak żeby cały twój kork był aktywny. Kolana bardziej z przodu, stopy bardziej z tyłu, pośladki bardziej z tyłu. Z wydechem odwodzimy nogę na zewnątrz, szukając pracy pośladkowego średniego, czyli takiej zewnętrznej strony Twoich pośladków. 5 i jeszcze 3. 6, 7 i 8. Zamieniamy na poprzednią stronę. Startujemy z pozycji bardzo podobnej. Drugim ćwiczeniem, które Wam dzisiaj pokażę, jest również muszla, ale gdzie pracują oba Wasze pośladki. Teraz leżę już jestem oparta na przedramieniu, nie leżę na boku. Stopy tak samo jak wcześniej, kolana tak samo jak wcześniej, bardziej z przodu. Otwieram nogę na zewnątrz, jak wcześniej, ale podnoszę również w tym biodro i pcham je w przód. Wycofuję, odłóż pośladek na ziemi. Pchnij do przodu, odwodzimy nogę na zewnątrz, cofamy biodro. 3, 4, 5, znowu stabilny brzuch, 6, 7 i 8. Drugi bok. Tu pracują już Twoje oba pośladki, ponieważ jeden nam odwodzi nogę, a drugi podnosi nasze biodro. Stopy zgięte grzbietowo, stopa na stopie, góra. Cofnij biodro, pchnij do przodu, rozciągnij taśmę na kolanach. 3, aktywny brzuch, 4, 5, 6, 7 i 8. Bardzo dobrze. Następną rzeczą aktywującą pośladkowe średnie w pozycji hip thrustów masz spięty brzuch, podwinięte pośladki, płaskie stopy. Klatka jest otwarta, barki leżą swobodnie. Minimalnie zamykasz kolana, rozciągasz taśmę, pchasz na zewnątrz oba kolana. Przy tym, że utrzymujesz również wysoką miednicę, ona się nie rusza. 8 powtórzeń, 5, pilnuj brzucha, 6, 7 i 8 i luz. Teraz podniesiesz się do góry.
Przodem aktywacja pośladków również może być w pozycji wysokiej, niekoniecznie w pozycji niskiej. Ona jest łatwiejsza, im bardziej ciało stoi po prostu w pionie, wyprostowane, tym czasami trudniej jest nam tą pozycję wyczuć, więc zaczynajcie zawsze od parteru. Przodem tak ta pozycja wygląda, jakbyśmy mieli pomiędzy kolanami beczkę. Okay? Czyli stopy są nieco wężej, kolana są szerzej i biodra są oczywiście wyżej. Z boku tak to wygląda, że wasze biodra są cofnięte, więc mój piszczel jest w pionie. Błędem jest pójście w przód kolanami, więc wychyl twarz tam daleko za twoje stopy, ściągnij barki, ściągnij żebra, ręce na biodrach, trzymaj palce do wewnątrz. I w ten sposób jedna noga zostaje, drugą nogą 8 powtórzeń, aktywujesz pośladkowy średni tej nogi, nie tylko, ale również praca na zewnątrz drugim kolanem izometrycznie również nam włącza drugą stronę. 8. Zatrzymaj tą nogę, pracujesz drugą. 1. Wydech na zewnątrz. Pamiętaj, wysoko pośladki z tyłu. 4 i 5, 6, 7 i 8. Mam nadzieję, że lekko czujecie. Następnym ćwiczeniem jest bardzo podobna praca. Trochę może ona Was bardziej przypilnować. Dlatego skorzystamy sobie z rolki i ze ściany. Może być po prostu tylko ściana albo jakaś piłka zamiast takiego przyboru. Tą samą pozycję przybieram, co miałam przed chwilą na macie. Czyli pozycja beczki. Rozpieram na boki kolana. Znowu jestem pochylona. Ta noga zostaje. Oczywiście ona pilnuje nam utrzymania rolki. Druga noga. 8 powtórzeń. 2, 3. Pilnuj brzucha. Posłuchaj, jaki mam wydech. 6, 7, 8. Tylko 8. Teraz dwa z bokiem. Wykonam na drugą stronę. Ustaw rolkę na wysokości kolana. Pamiętaj, między kolanami masz beczkę, więc szerzej kolana. Cofnięte biodra. Ta pozycja już powinna być aktywna na poziomie pośladkowych średnich, jeśli dobrze ją ustawiliście. Druga noga, 8 powtórzeń. 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. To jeszcze nie jest koniec, mam dla Was jeszcze jedno ćwiczenie, najtrudniejsze z tych wszystkich, najmocniejsze. Rolkę zostawiamy, korzystamy sobie znowu ze ściany i teraz w tej pozycji takiego właśnie martwego ciągu jedną nogę ustawiasz na ścianie. Oprzyj ją palcami. Na drugiej nodze masz pozycję poprzednią, czyli taką pozycję martwego ciągu na jednej nodze. Teraz ta noga zamyka się do wewnątrz, odwodzi na zewnątrz. Druga noga również lekko pracuje na zewnątrz w kolanie. 8 powtórzeń, 3. Więc tu będzie ogień, przede wszystkim nodze stojącej. 5, która musi zablokować ruch taśmy. 6, 7 i 8. Drugą nogę pokażę do Was przodem, to żebyście mieli z tego kąta dobrą wizję. Ok, szukam stopy na ścianie, żebym nie stała też za blisko ściany. Na tej nodze płaskiej stoję, otwieram lekko na zewnątrz kolano, stabilizuję. 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Luz. Mam nadzieję, że tak samo czujecie jak ja. Wykonamy jeszcze jedną taką serię. Zaczynamy od pozycji leżącej. Teraz będzie mniej instruktażu, trochę szybsze tempo. Kładziemy się na jednym boku, na dowolnym. Cofnięte biodra, kolana z przodu. 8 powtórzeń, jednym pośladkiem rozciągamy taśmę. 4, 5, 6, 7, 8. Mamy. Drugi bok. Podnieś swoje żebra, nie leżą tak pasywnie. Jedziemy. 1, 2, góra, wydech. Zablokuj brzuch. 5, nie kładź się na plecy. 6, 7 i 8. Zamieniamy boki. Teraz oparcie na Twoim przedramieniu. Obciążaj całe swoje przedramię, nie tylko łokieć. Stopy są na linii pośladków, kolana są z przodu. Muszla ze wznosem biodra. 2. Biodro przód. Cofnij. Super, 2 razy. 8. Mamy ten bok.
Druga strona. Jesteście gotowi? No to jedziemy. 1 i 2. 5, 8. Mamy. Kładziesz się tyłem. Tułów, głowa i ręce leżą swobodnie. Stopy nie za wąsko, nie za szeroko. Wygodne oparcie Twoich stóp. Najlepiej na płasko. Podnieś biodra, skróć brzuch, podwij pośladki. Kolana pracują lekko do wewnątrz i nieco mocniej na zewnątrz. 2. Nieruchomo wysoko biodra. Oddech nogi na zewnątrz. I 8. Pięknie. Wstajemy do góry. Aktywacja pośladków w pozycji wysokiej. Bokiem pokażę stopy wężej, kolana szerzej, cofnięte biodra, zamknięty brzuch, ściągnięte łopatki. 8 powtórzeń, jedna noga do wewnątrz, na zewnątrz. Pilnuj całej mocnej stopy, trzymającej ziemię, matę. 7 i 8. Druga noga. 8. Raz. Druga też nam wtedy pracuje, bo nam stabilizuje tą pozycję i pozwala ściągnąć się za ruchem drugiej nogi. 7 i 8. Super dobrze. Rolka. Pozycja wysoka, stanę do Was bokiem, bo pracuję teraz z pośladkiem prawej nogi, więc lewa noga, kolanie rozpiera i trzyma rolkę. Taka sama pozycja wyjściowa jak przed sekundą, taki ćwierć martwy ciąg. Jedna noga. Raz, dwa, trzy. Hop, hop, hop. 7 i 8. Druga noga. Ok, lećmy. Raz, raz, hop. Z taką malutką pauzą zauważ w momencie maksymalnego spięcia skurczu pośladka. 7 i 8. Moje pośladki już naprawdę są aktywne, ale przed nami jeszcze jedno ostatnie ćwiczenie, w sumie najtrudniejsze, jak wspominałam wcześniej.
Jedna stopa na ścianie. Wycofaj. Miałam pierwszą prawą, więc prawa będzie pracowała w powietrzu. U mnie tak. Druga noga. Nie pozwala jej krzyżować się kolanu. Hop. Druga noga pracuje. Raz. Hop. 3. 4. 5. Wow, tu w stojącej nodze naprawdę jest robota. 7. 8. No to jeszcze druga. Stawisz się. Długie kolano, wysoki piszczel i jedziemy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i dość. Hop. Teraz możemy wykorzystywać te ćwiczenia jako taką jedną grupę, którą przed chwilą Wam pokazałam. Możemy ją wykonać sobie w jednej bądź w dwóch seriach. Po dwóch powinniście mocno poczuć mięśnie pośladkowe. Możecie również zastosować tą pracę przed na przykład treningiem z obciążeniem, gdzie potrzebujemy pośladki po prostu włączyć, które w wyniku siedzącego trybu życia po prostu są bardziej osłabione. Więc korzystajcie sobie z tej formy ruchu przed treningiem, jako sam trening sam sobie, dla osób bardziej początkujących, na przykład kiedy robisz ten trening w domu. Może to być również właśnie jeden z fragmentów Twojego całego treningu. Było mi bardzo miło dzisiaj Wam ten zestaw ćwiczeń zaprezentować. Liczę na Waszą subskrypcję. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.